Siemano, zgodnie z obietnicą, jak mówiłem, wycena mojego konta. No to chwilę tylko sobie odbiorę dzienny prezent. Dobra. No. Mm, tu, tu zmiana kont. Zmiana, halo. No i teraz sprawdzimy to konto. Level wyżej mi skoczył, zauważyłem. E, sprawdzimy to konto, bo na to konto liczyłem. To tak, e, łącznie. Czy ja wiem, ile jest warte, tylko po prostu tak podsumuję. E, licząc wszystkie postacie, czy tam zadymiarze. Napiszcie w ogóle w komentarzu, jak nazywacie. Zadymiarze czy postacie. To tak. E, za, za skiny wyszło mi tysiąc trzydzieści pięć gemów. Za skiny wszystkie z tego konta. tysiąc trzydzieści pięć gemów. Policzyłem i sobie przeliczyłem gemy na pieniądze. No i dodałem te gemy do siebie i przeliczyłem na pieniądze prawdziwe. I zadymiarze to jest dziesięć tysięcy czterysta osiemdziesiąt cztery gemy. I pięć gemów mi brakuje ogólnie, żeby... Nie ma tu pięciu gemów, nie da, nie mogę więcej jakoś tego w ten sposób zrobić, żeby udało mi się to tak fajnie przeliczyć. Więc brakuje mi pięciu gemów, więc tak trochę na minusie jest te tańsze konto, ale ogólnie to łącznie to jest trzy tysiące... A, to są pieniądze. To chwila, gdzieś znajdę. A łącznie to jest jedenaście tysięcy pięćset dziewiętnaście gemów, a przeliczone na prawdziwe pieniądze, ile to jest te jedenaście tysięcy pięćset dziewiętnaście gemów, to jest na prawdziwe pieniądze trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt jeden złotych przecinek dziewięć groszy. Tak, tak, tyle jest warte moje konto w Brawlu. <laughs> Nie licząc oczywiście monet, tych klejnotów, tych jeszcze, bo tych nie dodałem, nie, nie liczyłem jeszcze monet, błyskotek też nie liczyłem, nie liczyłem, yy, tak samo nie liczyłem, yy, nie liczyłem emotek, czyli tych takich kosmetycznych rzeczy. Nie liczyłem emotek jeszcze. Yy, jest po prostu łącznie postacie i skiny i nic więcej nie jest liczone. Oczywiście byłoby droższe to konto, no gdyby nie to, że nie liczyłem tych emotek. Tylko nie wiem, pod kim mam te emotki, chyba tutaj też mam. Nie mam? Gdzie mam jakieś emotki? Franiu ma na pewno. No ma. No nie liczyłem emotek.
I nie liczyłem oczywiście też tego, bo tego mam dużo. I spray tak samo nie liczyłem. A spraye, jak wiemy, to większość jest po prostu tych spray, na przykład nie to, bo są takie zwykłe, ale to są kolekcjonerskie. Mam ten, ten. Kurde, zmieniłem, nie pamiętam jaki miałem, chyba żabę. No, żabę też. Wielkanoc też miałem i mam. Zety nie mam, bo w sumie nie interesuje mnie te kluby. O właśnie, ta emotka będzie. I w sumie to już weszła. Bo nowy miesiąc chyba, nie? Czy mi się pomyliło? Nie wiem. To tak, yy, mamy już policzone mniej więcej trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt jeden złotych dziewięć groszy za postacie w sumie, bo policzyłem, ile jest warty Epic. Yy, to jest, to jest Mityk akurat. Mityk jest warty trzysta czterdzieści dziewięć gemów. No jak mi nie wierzycie, to sprawdzę. Tutaj tu są epiki. Mityk trzysta czterdzieści dziewięć gemów. Epicki jest warty sto sześćdziesiąt dziewięć gemów. Yy, epicki, bardzo rzadki siedemdziesiąt dziewięć, rzadki dwadzieścia dziewięć gemów i legendarny siedemset gemów. Kurde, to mam coś na, mam coś na ekranie. No, także łącznie yy, najmniej poziom mocy, wąską, według rzadkości, poziom mistrzowski, rzadkość. No i mam cztery legendy, czternaście mityków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście mityków. Yy, i jedenaście chyba tych. Dziś mam tutaj, to wczoraj liczyłem. To jest Hanią i Henia nie liczyłem chyba. Czy ile ja ich tu mam? Na drugim koncie jeszcze zacząłem liczyć. Tak w sumie to konto przez przypadek policzyłem. No, ale mamy wycenę i jest epickich jedenaście, legendarnych cztery, mitycznych czternaście powinno być. Yy, bardzo rzadkich dziewięć i rzadkich chyba osiem. Nie wiem, jakoś taki hieroglifa napisałem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dokładnie tak. Więc tyle jest tych postaci. Patrzcie, jak mi fajnie spadły na puchary. Się wczoraj wnerwiałem, nadrabiając to. Także jak obiecałem, taki zrobiłem. Mamy policzone. Łącznie trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt jeden złotych dziewięć groszy. Nie licząc tych rzeczy kosmetycznych, jak i nie licząc jeszcze tego. I nie liczyłem jeszcze yy, o, yy, tego skina, bo on jest warty dziesięć tysięcy. I mam jeszcze Gryfa, który też ma takiego skinka, tylko gdzie jest Gryffindor? Bo... O kurde, żeś spadł. Yy, też jest ten skin. Patrzcie, dwudziesta druga ranga, a on siedzi na dwudziestej pierwszej, dwudziestej randze. To jest koszmarne.
No i dobrze, nie, nie, nie polubiłem go. I więc tak, dwadzieścia tysięcy monet i dwadzieścia tysięcy monet. No to tu mamy. No trochę to kosztuje, nie? No trzeba było trochę sobie policzyć. A ciul, sprawdzę. Tutaj. Dobra, zresztą stary tablet. Także mniej więcej pięć sześć razy trzeba byłoby kupić trzysta sześćdziesiąt gemów, żeby mieć dwadzieścia tysięcy monet. No mniej trochę. I kupić te dwa skiny. Więc na dzisiaj to tyle. Mm, Wycena konta. Jeszcze raz powiem, jak ktoś nie pamiętał i nie usłyszał i nie dowierza. To jest trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt jeden złotych i dziewięć groszy. Chyba tak, dobra. Na dzisiaj to tyle. I piszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym policzył też drugie konto. Drugie konto, tak. Yy, to z poziomem doświadczenia dziewięćdziesiąt cztery. Piszcie, jak tak, dobra, policzę. No i dzisiaj to tyle i widzimy się w następnym materiale i cześć.